Mam rower Laura i mam taką pomarańczową gazelę. No i dużo jeżdżę rzeczywiście na tych rowerach. Miałam też takie fazy w życiu, że rano przyjeżdżał po mnie kierowca i wieczorem odwoził mnie do domu i nie miałam czasu nawet wsiąść na rower. Więc to nie jest tak, że codziennie mogę jeździć na rowerze, a w dodatku to zależy, gdzie mieszkam, bo nie wszędzie odległości są takie, że albo można je szybko pokonać na rowerze, albo że nie są niebezpieczne. Kraków jest, śródmieście Krakowa jest po prostu idealnym rozwiązaniem, jest rower. Wokół plant czy plantami się doskonale jeździ. Ja bardzo lubię jeździć na rowerze, rzeczywiście. I jak jestem w Krakowie, to odruchowo wsiadam na rower, bo ja tutaj zawsze jeździłam na rowerze w Krakowie. Miałam taki składak dawniej i ten składak był dla mnie bezcenny, szczególnie w czasach opozycyjnych, bo miałam takie ścieżki swoje opanowane, gdzie przed tymi samochodami z ubekami uciekałam i oni tam już nie mogli wjechać. Konno jeszcze lubię jeździć, ale po mieście trudno konno i teraz kompletnie nie mam na to czasu, <laughs> więc wypadłam z wprawy.